Siemanko ludziska. E, Dzisiaj sobie zagramy w chyba piątą część Toki Boki albo czwartą. Więc zaczynamy. I bardzo bym chciał pozdrowić Okisie, czyli takie Okisia. Wiecie, nick Okisia, to się mówi Okisie. E, Więc no, zaczynamy, nie? I dobra. Hmm. Czekam za nimi już czternaście dni, dwa miesiące. Nie wiem, ile to jest. Nie liczę. Ale tu jest fajnie. Ała, ała, moje nogi. A, baloniki! Chcę baloniki do rączki. Ała, boli mnie ręka, no. Muszę zadzwonić. Mnie bardzo boli głowa. Klik. Dobra, ciekawe, czy przyjdzie. O, wezwało mnie. Idź już. A! Sorki. Ała. Idę szybko, lecę, pędzę. Dobra. Kto wezwał? Ja. Mnie bardzo głowa mocno boli. Znaczy, mocno mnie boli głowa. Dobrze, to wsiądź na wózek, zawieziemy cię na operację. Co? Kolejna? No mówiłam, że będzie kilka operacji. Ty masz na górze banany, sięgniesz sobie. Tak, jestem wysoka. Dobrze. Dzieci, nie płaczcie. Nie tu, nie to, nie to, nie to. Musimy jechać na inne piętro. To jedziemy. Dobrze, jesteśmy. Chodź dalej. Mam cię poprowadzić? Tak, poproszę. Nie w tą stronę. Oj. Oj, Elżbieto, oj, Elżbieto. Muszę się ogarnąć. Czas jego, na jego drugą operację. Dobrze, połóż się. Ała, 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 ała. Ała. Zasłaniamy. I czekajcie, bo tutaj podobno się dało jakoś to ściągnąć, ale ja tylko nie wiem jak. Dobra, zaczynamy dalszą historię. Dobra. Bo dawajesz nam tak jak zwykle, nie? Gdzie jest w ogóle moja żona? Nie wiem. Dobra, co podać? Nożyce.
Nożyce powiedziałem. Dobra. Szczypce. Szczypce, szczypce, szczypce. Nożyk, przepraszam. Dobrze. Posiedzę przy komputerze. Gdzie jest stolik? Tu, dobra. A, muszę się wysmarkać. Ej, sprzątak, wyrzuć. Sprzątak. Sprzątak! Matko, czemu ja musiałem się zatrudnić jako sprzątak? Co? Wyrzuć. Dobra. Leł. Tu mamy kosz? Nie, ja zapominam, gdzie mamy kosz. Ła! Kosz, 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 kosz. Gdzie mamy? Tu jest! Ominąłem kosz. Fuj, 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 fuj. Co teraz robicie? On tylko udaje i z nim rozmawiam o ważnych sprawach. Fuj. Sama musi sobie pójść, a ja idę sprzątać. Boże, tu i teraz tu. Dobra. On... Jest wszystko z nim dobrze, po prostu musi chodzić na kulach. Na kulach? Okej. To idę do twojej żony po kulę. Wy tu dalej róbcie, nie? Właśnie, schować te chore migdałki. Z poprzedniej, z poprzedniej operacji. Nie pamiętam z której. Dobrze, zamykam. Ja już idę, nie? Do twojej żony. Dobra. Uśpić go, cię, go trzeba. On nie śpi. Dobra, już mu daję do śpiączki.
Podaj papier mu krew, znaczy... Nie krew, tylko... No, po, po prostu podaj papier, okej? Już idę. A wszystkie, wszystkie dane... Dane komórkowe. Mm, dobra. O nie! Mu leci ropa! No właśnie. Trzeba mu ją wytrzeć. Wycieraj. Dobra, o nie, spadło mi na ziemię. O nie, fuj! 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 Fuj, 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 fuj! Fuj! Tu jest kosz cały czas, o nie! Fuj, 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 fuj. Ble. Ale to było obrzydliwe. Ble. Właśnie. Kurde, miałam tego nie wyrzucać. Miałam to przecież zbadać. Nie. Jestem wnerwiona. Znowu muszę mu wytrzeć tą ropę. Dobra. Teraz nie mogę tego wyrzucić. Fuj, to jest obleśne. Ła! No dzięki, wiesz, mokra podłoga tu jest. Masz japonki, nie powinna się wywrócić. Trudno, ale się wywróciłam. Ale jestem wkurzona. <clears throat> Dobra. Ej! Chodź tu. Co? Tato. Masz się nie mądrować. Dobra. Ale będę. Nie będziesz, bo ci dam szlaban. Nie będziesz szła do pracy. Hmm. Dobra. I nie pokazuj języka, bo ci krową sika. I się nie mądruj więcej. Bo się wkurzyłem mocno. Boję się mojego ojca.
Ale dobra. Trzy wdechy będzie lepiej. Uj, uj, dobra, już jest lepiej. Więc dobra, nie? To spadać. A czemu to tutaj stoi? No właśnie, wytrzeć o to. Muszę to zrobić na ziemi, poważnie. Wytrzeć o to, dobra. I mam teraz palet... Pa... A, paletę, którą teraz zbadam. Dobra, badam, badam. Zapomniałam się przebrać! Zaraz wybuchnie. Okej. Okay. Moje ubranie tutaj. Muszę jeszcze... Hmm. Kurde, zapomniałam. O, pustą butelkę wypić to. To był tylko soczek. Teraz to. A teraz to. A teraz to. I teraz to. I teraz to. Okej. Tęczowe. Ło. Jeszcze. Czemu to się wypiło? Nie zrobiło się czarne. Dobra. Jest mega. Teraz muszę to dać. Jestem bardzo ucieszona. Już, spokojnie. On patrzy. Trudno. Wypiję to, to się to będzie miał zamknięte oczy. Dobra, dzięki, ale jestem mega zaskoczony. Coś słyszę, coś słyszę. Coś słyszę. Och. A? Gdzie ja jestem? Co jest? A? O! O! Ja coś słyszę. Co jest? Co jest? O!
Dobra, to ja już idę. Uff, dobrze, że się wszystko udało. Wstawaj. Na wózek. O, o, pomogę ci, pomogę! Okej. Dalej dam radę sam, rąk nie złamałem. O, okej, tutaj. A, muszę przecież cię przebrać. Tato, sorry, już nie bądź taki wnerwiony, ale jestem dla ciebie! Trudno. Opuść go, jak nie jest chory. Dobra. Ale miał. On nie może teraz wyjść. Miał, miał. On nie może. Miał, miał, miał. Zaczekaj na mnie. Dobrze, połóż się. E, e, e. No, ułóż się! Dobra. Muszę się przebrać. Zdjąć to i wreszcie wyglądam jak normalna. A więc robimy pip. Pip. Kocie, sprawdź! Dobra, lecę będzie. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Ojoj, tu jest naprawdę źle. Dobrze, ale ja go zabiorę już na prześwietlenie dostania, nie? Dobra, już się robi ciemno, więc pójdziesz spać. Dobrze. Ach, ała, moja głowa, moje nogi, ała. Dobrze, wyjdź już. Ała! Ała! Teraz ty wchodzisz, ciekawe. No, ty masz wszystko dobrze, tylko to, co jest na fioletowo, jest źle. No z wózkiem tam pojedź! Widzisz, on ma na fioletowo. Nie na zielono i nie na niebiesko, tak jak ty. On ma na fioletowo. Ała! Ała! Okej. Wyszłeś. No wyjdź stąd!
Zawożę cię do Madzi. Madzia jeszcze jest zdrowsza. Czekaj, jaki masz wzrost, muszę wiedzieć. Dobrze. Sta- dasz radę stanąć? Tak, tak, tak. Ała, au, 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 au. Pomogę ci! Ała! Ała, ała. Musisz być na większej sali. Co? Czemu? Ja nie chcę. Mnie boli mocno. Ała, ała, au, au. Zawieź mnie tam, proszę. Dobra, to jedziemy. Czekaj chwilę. Dobra. Tato, nie złość się. Dobra. A, pająku, chodź! Ale się wnerwiłem na niego! Pająku! Nie uciekaj! Pająku! No i wszedł. Widziałeś pająka? Tak, właśnie poszedł tam. No i teraz ja będę musiał, nie? Gdzie jesteś? A! Co to ma być? Ha, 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 miał, ha, miał, miał, miał. A, miał, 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 miał. Będę ci tak ciągle odpalał. Miał, miał, ha, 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 ha. Dobrze. Jesteśmy. Mnie to boli nadal. Ała! Chcę do domu. Ała, ała, ała. Dobrze, au, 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 au. Prześpij się dobrze. Nom, nom. Co mu się stało? Nic. To nie są twoje kule, to są jego. Tobie niepotrzebne są kule. Dobrze, uwierzę pani na słowo. Ale bardzo się boję. Musimy ciebie zmierzyć. Dobrze, ale ja się bardzo boję. Połóż, stań obok. Dobrze. Jeszcze wyżej, to możesz być do samej góry. No, jesteś prawie tak samo jak Jasiu. Idziecie do nowej sali. Co? Ja nie chcę. I tą ręką, au, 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 au. Zaniosę sobie sama. Jasiu, wstawaj.
Dobrze. Ale się świetnie czuję, ale nie mogę wstać. Dobrze, pomogę ci. I teraz na to... Tu się fajnie na kula chodzi. Drugą ci będę trzymała. Dobrze. Dobrze. A, muszę na chwilę puścić kulę. Muszę mieć tak. Ała! Dobra, trudno, nie umiem inaczej. Idziemy. Madzia, co ty taka zestresowana? Nie pamiętasz chyba nic. Dobra. Mimika teraz wam będzie mówiła coś ważnego. Ta buźka będzie do was coś mówiła, okej? Dobrze. A więc tak, małe dzieci czy dorośli. Teraz będziemy jechać na piętro trzy. Na największą salę dla dwunasto-ośmiolatków, dwunasto-dziesięciolatków, gdzieś tak. Dobrze, jedziemy. Akurat mam dziesięć lat, a ja dwanaście. Czemu my tu musimy być tak długo? Wiecie, że wy tu jesteście kilka lat już, nie? Co? Żartuję, jesteście tu dopiero pięć miesięcy. Ej, no to nie śmieszne. <laughs> To było bardzo śmieszne. O. To jedziemy. Proszę się przygotować. Buzia, zamknij się. Znaczy, po prostu bądź ciszej. Pip. Dobrze, możemy już iść. Chodź, Magda. Dobra. O, jak to jest dziwnie. O. Przepraszam, przepraszam. To my przepraszamy. Cześć, cześć. Muszę tu zawieźć dzieci. Test ciążowy niepotrzebny. Do... Przyjść. Dobrze. Do tamtej sali. E, ty zostajesz tu, przepraszam. Wyjdziecie tu. Eee. Ała! Ja zawsze chciałam być tam. Hmm. Idę spać. Chodźcie, Jasiu, chodź. Dobra. Połóż sobie, Jasiu, tutaj kulę. Nie mogę ich podnieść już. Masz jeszcze drugie. A no tak.
Ała, jak ja stoję! Musisz mieć bliżej kulę. Dobrze, to są twoje tutaj na fotelu będą. Dobrze, dobrze. Albo tu położę. Albo trudno, będziesz miała na fotelu. Jest chyba wszystko dobrze, nie? Połóż się, dobrze. Idę. Wnuczko. Nie chcę. Czemu? Po prostu. Ale ja nie chcę, to jest fajnie. Dobra, możecie już iść do tamtej sali. By było póki czym tymczasowe. Dobra, przyklejam sobie rzeczy. A ja nie. Cześć, Jasiu. Przyniosłam ci rzeczy. Zaraz... Madzia, tobie te zaraz przyniosę. A! Bardzo przepraszam za ten błąd, ale mi nie wyszło. Wracam do chwili. Dobrze, masz, Jasiu. Dobrze, dziękuję. Dobrze, masz jeszcze misia. Dobrze. Madzia, już ci idę po twoje rzeczy. Dobrze. Ała, moje nogi. Wcale. I zrosłaś. Dobrze. Dobrze, biorę rzeczy. Jak mi smutno. Ała. Ała, spadłam na rękę. Ała, ała. Chcę do domu.
Ała. A jeśli nam zapomnieli? Nie, chcę do domu. <laughs> Ja chcę do domu. To smutno mi tutaj. Chcę do domu. <laughs> Chcę do domu. Czemu? Czemu nie mogę iść do domu? <laughs> A, co jej się stało? Jasiu, masz mleczko. Idę już do Madzi. <laughs> Co ci się stało? Nic. <laughs> Możesz mi powiedzieć. Ale nic mi się nie stało. <laughs> Ała. No naprawdę powiedz mi. Nic ci nie zrobi. Nic ci nie zrobię. Spokojnie, możesz mi powiedzieć. Na pewno. Tak, na pewno. Ale mi jest smutno. O, już ci pomogę. Zadzwonię do twoich rodziców, żeby przyjechali. Tak, zrobię. Dobrze. To ja dzwonię do rodziców. Dobrze, dziękuję. Wszystko będzie dobrze. Nic się nie stanie. Dziękuję. Naprawdę. Kiedy przyjadą? Przyjadą za chyba dwanaście minut. Jej! O, nie mogę jej powiedzieć, że, że jej rodzice... Jej rodzice... Oni nie mogą z, by, wytrzymać bez niej. Oni mieli wypadek. O nie. Co ja mam jej powiedzieć? <laughs> Przecież jej obiecałam. Może to ją pocieszy. Ach, mój zwierzaczek. Gołąbiu, leć. Grrr, grrr. No. Hmm. Może to ją pocieszy. E, dobra, a zanim potem pójdę. Muszę się uspokoić. Dobrze. No to, cię, to ci szybciej zleci czas. Ała! Dziękuję. Naprawdę teraz jest za dziewięć minut. Jakby już oni przyjadą. Jej! Och. Nie mogę tego zrobić. Ja po nich pojadę. Szybko!
Ale no z jej powodu. Ej, mogę na chwilę pożyczyć karetkę? Muszę przecież to zrobić.